Siemanko, w dzisiejszym filmiku pokażę wam wszystkie ukryte znajdźki oraz plakaty w Poppy Playtime Chapter two. Jeżeli chcecie więcej tego typu e, filmików, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika, a tymczasem zapraszam do oglądania. Pierwszy plakat znajduje się w pomieszczeniu, jak idziemy po lewo po klucz od Poppy i znajduje się dosłownie tutaj, czyli jest to Huggy. Pierwsza znajdźka znajduje się tutaj, w najbardziej oczywistym miejscu, a mianowicie to jest ten kwiatek, musimy na niego klęknąć E. Przyznajcie się, ile osób z was, mimo że go widziało, nie pomyślało o tym, żeby go podnieść, co? Pierwsza kaseta również znajduje się w tym pomieszczeniu i raczej większość z was ją odnalazło. Także podnosimy i dodatkowo mamy notkę, którą również możemy przeczytać o eksperymencie osiemset czternaście. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście właśnie też w moim wykonaniu o więcej loru. Drugi plakat z Mommy Long Legs jest w głównym hubie gier z mamą. No i oczywiście tutaj każdy chyba na niego trafił, ale warto wiedzieć, że to też jest znajdźka. W głównym hubie również znajdziemy kolejną statuetkę, jeżeli pójdziemy dokładnie tą samą trasą, którą teraz wam pokazuję. I tutaj jest pociąg, tylko że ja przy poprzednim podejściu, że tak powiem, którego <laughs> zapomniałem nagrać, zacząłem go nagrywać. Jak dobrze widzicie, tutaj on się znajduje. Lecimy dalej. Dodatkowo trzeci plakat również <laughs> znajduje się w głównym hubie. Tutaj jest kissy missy, jak dobrze wiecie. Także druga kaseta, tym razem zielona, jak dobrze pewnie znaleźliście ją, znajduje się w pomieszczeniu, w którym robimy zieloną łapkę. I znajduje się dokładnie na tym pomieszczeniu. Jest to tutorial odnośnie tutaj tworzenia łapki, jej zastosowania, a raczej zastosowania. Kolejna statuetka również znajduje się w tym pomieszczeniu. Co musimy zrobić? Miejsce, w którym idziemy po farbę na górę, tworząc zieloną rączkę, łapkę. Idziemy tutaj, podchodzimy i patrzcie. Tutaj znajduje się kolejna statuetka, tym razem jest to statuetka łapki. Wystarczy, że ją sobie zgarniemy za pomocą naszej łapki. No i kolejna statuetka jest nasza. Po stworzeniu swojej łapki wychodzimy tutaj przejściem i wychodzimy wprost na kolejny plakat, tym razem Bonzo. Także on się znajduje tutaj zaraz przed minigrą z nim. Nie zapomnijcie go odwiedzić. Po przejściu pierwszego zadania mamy, wchodzimy do pomieszczenia, które też dobrze znacie. I tutaj znajduje się kolejny tu plakat. W tym samym pomieszczeniu możemy również znaleźć kasetę i to jest, wiem, pierwsza kaseta, z którą większość osób ma problem. Znajduje się tutaj w cieniu na tych drabinkach. Trzecią i ostatnią rzeczą w tym pomieszczeniu jest ta statuetka. Co musimy zrobić? Żeby wziąć ją, musimy podjechać tutaj. Musimy pamiętać, żeby to się znajdowało mniej więcej nad tym. Dobra. Musimy na pewno naładować teraz rączkę. To będzie akurat troszeczkę dłuższe, ale żebyście zrozumieli dokładnie, o co chodzi. Mamy energię w rączce, tak? I teraz używamy, może nie tutaj, a tutaj, żeby podniosło nam właśnie statuetkę.
I pamiętajcie, jedna ważna rzecz. Musimy gdzieś na wolne pole odjechać, żeby nam nigdzie nie wpadła ta statuetka. Tylko jak ręka puści, to że prosto do nas poleciał Barney. Bym zapomniał podać wam lokalizację Daisy, kwiatka. Znajduje się on tutaj, koło miejsca na kasetę i tak jak widać, możemy się przywitać i nie zapomnieć o znalezieniu znajdźki. Kolejny plakat znajduje się po przejściu Pacni Hagiego e, tutaj i jest to Candy Cat. Ale to nie wszystko. Tutaj po znalezieniu Candy Cata musimy ostrożnie zejść troszeczkę w dół i za chwilę zobaczymy statuetkę Kissy Missy. Także kolejna znajdźka jest nasza i dla pewności, czy to nie był Huggy Wuggy? Nie no, jest Kissy Missy. Także mamy potwierdzenie, że to jest Kissy Missy. Super. Kolejna kaseta niebieska <laughs> znajduje się w dość prostym miejscu. Znajduje się ona zaraz przy telewizorze od niebieskiego wideo, tutaj jak mamy wyprowadzić Barry'ego. Kiedy wybierzemy się na trzecią minigrę, znajdujemy tutaj od taki e, plakat P J'a i również kolejny plakat, taki już typowy ten, który możemy dotknąć i go posłuchać. Także to jest kolejna znajdźka. Kolejna znajdźka znajduje się tutaj, oczywiście przy hardzie. I musimy przejść tutaj do końca, co jest <laughs> dość trudne. I w pewnym momencie pokażę wam, jak tutaj się uda w końcu. Przepraszam, ale robię to na skupieniu. Dochodzimy tutaj do końca. Oczywiście tutaj P J też może nas widzieć, także uważajcie. I widzimy statuetkę P J'a. Także ją podnosimy. I to jest nasza kolejna znajdźka. Po ucieknięciu przed e, tutaj naszym robaczkiem kochanym, słodkim, mamy kolejną notkę przed skoczeniem na dół. Jest, znajduje się ona tutaj. I też dajcie znać, czy byście chcieli informację, co tam się znajduje. Kolejna notatka znajduje się tutaj na zarządzaniu wodą, dokładnie w tym miejscu. I tak samo kolejna kaseta znajduje się tam. Też wiem, że dużo osób ją pomija, także ciekawe, co się na niej znajduje. Ale to już historia na inną okazję. Po rozwiązaniu zagadki związanej z przejściem dalej tutaj, podchodzimy i mamy kolejny plakat, tym razem, jak to ktoś go nazwał, pszczółokotek. W lokacji, w której musimy znaleźć zabawkę, jak dojedziemy na górę, widzimy tam Barry'ego, którego możemy łapką zebrać, także to już jest kolejna statuetka i powiem wam jeden sekret. Jeszcze zostały nam dwie do wszystkich. Najrzadziej chyba zdobywaną kasetą jest kaseta szósta, która znajduje się tutaj schowana. Nie dziwię się, że większość osób zapomniało ją zdobyć, bo trzeba tutaj wykazać się sprytem i najpierw puścić to i podnieść. Także widzicie, nie zawsze za pierwszym razem to wychodzi. Także jeszcze raz spróbujemy.
Niech nam tutaj się dezaktywuje łapka. Puszczamy i mamy kasetę i możemy dalej przechodzić. Kolejny plakat znajduje się koło telewizora z czerwonym odtwarzaczem. Po zaczęciu gry z mamą wchowanego musimy otworzyć tutaj przejście i teraz bardzo ważne, żebyśmy jednej rzeczy nie zrobili. Idziemy tutaj wentami i patrzcie, tam jest statuetka. Musimy ją, to jest bardzo ważne, żeby ją złapać, zanim spadniemy na dół. I oczywiście, jak się domyślacie, kto to jest? Oczywiście e, Mommy's Long Legs. Także została nam jedna statuetka. Po spadnięciu od wzięcia statuetki mamy, mamy tutaj kolejną notatkę. Ostatnia kaseta znajduje się, jak pokonamy Mommy's Long Legs, idąc po, do góry po schodach. W bardzo widocznym miejscu, ale podejrzewam, że część z was mogła to ominąć. Ostatnie notatki znajdują się tutaj, <laughs> mianowicie są na e, biurku, które i tak i tak musimy otworzyć. I są to dwie notatki. Jak dobrze widzicie, została nam dosłownie jedna statuetka. I gdzie ona może się znajdować? Powiem wam tak, jest to bardzo nieintuicyjne, bo jeżeli wyjdziemy z tego pomieszczenia... O, tutaj się ma Poppy przy okazji. E, mamy tam takie coś w oddali. Musimy strzelić łapką i to wziąć. I w ten oto sposób zdobywamy claw. Także ostatnią statuetkę. I zobaczcie. Mamy dosłownie wszystkie znajdźki. Także mam nadzieję, że filmik wam się przydał. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subiku i komentarzu. Trzymajcie się, hej!